XC90, XC40, Volkswagen Amarok. To mamy eseczkę, która będzie wyciągana PDR-em po gradobiciu, tak żeby jak najmniej ingerować w ten pojazd. Drzwi, zobaczycie taką magię, że będzie tak przyspieszone tempo, film poklatkowy, cyk, rozebrane. A odpowiedź tylko dla jednego człowieka, który tam mi napisał, że odnośnie przedniej szyby, że radar jest tylko w przednim zderzaku. W Volkswagenach radar jest w zderzaku, ale nie w Volvo. W Volvo tamten sensor to jest kamera również z radarem, tak? A zresztą co ja tam będę wam mówił. Tutaj jest radar Volkswagena. W tej wersji nie ma i wtedy się różni ten grill i on tutaj zagląda sobie zza tego grilla. Jak tylko to ustawię, przechodzę do naprawy. Tak, potrzebuję tutaj tych drzwi ustawionych bardzo dokładnie, żeby wiedzieć, w którym miejscu jestem i ile tutaj muszę to wyciągnąć, żeby to miało ręce i nogi, tak? Żeby lakiernik nie tworzył tego z betonu. Będę używał całego arsenału, jaki mam. Na pewno zaczynamy od wyciągnięcia krawędzi i będziemy ją tak systematycznie bijać, cofać, aż dojdziemy do jakiegoś porozumienia. Powiedzmy wstępnie, jeszcze tutaj fale są, ale one dopiero będą znikały. Będą znikały powoli, jak będziemy wychodzić z kolejnych. I teraz tutaj, co nas interesuje? Ta płaszczyzna. Mam nadzieję, że to wyostrza. Tu jest dół, a tu jest przegięty, tak? Już pokazuję, do czego dążymy. Dążymy mianowicie do tego, żeby było symetrycznie, czyli jak po drugiej stronie. A tutaj jest prosto, tak? Jest przetłoczenie. Linia idzie w taki sposób. Zeszlifowuję tutaj sobie lakierek, żeby wszystko widzieć i zaczynamy jazdę z drutem falistym. Tutaj oczywiście widzimy dziurę, nie wiem, czy to akurat wrzuciłem. Mówiłem o tym wcześniej, że na to mógłbym wymienić poszycie. Tutaj nawet nie ma o czymś takim mowy, bo no nie chcemy skasować pojazdu, tak? Tutaj komentarze odnośnie tego, że można by to zrobić PDR-em. Jeśli macie pojęcie, czym jest PDR, to pierwsze o co pytam, Człowiek od PDR-u, czy jest powierzchnia była malowana, czy jest na niej szpachla, czy są dziury, czy są rysy głębsze niż tylko na lakierze bezbarwnym. No i by swoje wziął za naprawę czegoś takiego PDR-em, a potem i tak, i tak lakiernik musiałby wziąć swoje za malowanie tego. Podwójny koszt. Podwójny koszt, jeśli chodzi o to, a chyba że cię na to stać, tak? Sprzęt do PDR-u, druty, całe oprzyrządowanie takie profesjonalne kosztuje nawet do 20 tysięcy złotych. Bo tamte druty nie są ze zwykłej stali, są to specjalne druty utwardzane. Dwa. Chodzi o szkolenie umiejętności. Kosztuje nawet 10-12 tysięcy złotych szkolenie, prawda? No i plus doświadczenie, bo doświadczenia nie kupimy nigdy. Także bardzo szanujemy ludzi od PDR-u. Włos murzyna i na chwilę się zatrzymam i pokażę wam, tutaj jest ocynk. Tutaj jest ocynk i my musimy go zeszlifować, bo każdy tam kontakt spotera z ocynkiem no nie jest cacy. Co więcej, no my go zastępujemy już podkładem epoksydowym ten ocynk, tak? Mógłbym zeszlifować w cienki pasek, ale wtedy nie będę widział. Co więcej, mógłbym was oszukać, tak? Powiedzieć, że pan jest dobrze, tutaj wyciągnąłem trochę, tak? Troszeczkę betonu, ale chcę wam pokazać każdą linię, każde zagięcie i to, czy wyjdziemy na płaszczyznę, czy nie. Artystycznie, prawda? Nie, to mi jest potrzebne, przynajmniej mi, tak? Ja widzę, gdzie jest fala, gdzie jest gniota, gdzie wychodzi i widzę, w którym miejscu kończy się jakieś zagięcie, tak? Mi to jest potrzebne, wam może być niekoniecznie, ale chcę wam pokazać, o, tutaj jest dołek. Zajrzymy sobie, zginając tapicerkę. Ludzie od PDR-u dochodzą tędy, gumami. Ale co ciekawe, często robią sobie dziury sami, tak? Skąd wiem? Niektórym sam te dziury wierciłem. Wiertło stopniowe, otwór 30, potem szukasz jakiś zaślepek, woskuje taki otwór. Możecie powiedzieć też ingerencja. Dobra, nie wiem, czy to widzimy, czy to kamera widzi. To, co robią ludzie od PDR-u. Ale do tego potrzeba doświadczenia. Ja to tylko delikatnie wygładzę. No, jak za darmo. Panie, jak za darmo. Także tutaj wielki szacunek dla ludzi od PDR-a, tak? Okej, zaraz będziemy przygrzewać drut falisty, ale żeby wiedzieć, w którym miejscu przygrzewać, tak? To zrobiłem coś takiego. To można kupić. Ja zrobiłem to własnej roboty urządzenko takie, powiedzmy, oła, z odpadów od tego. Nie jest to idealne, nie jest piękne, ale sprawdza się i lakiernicy się do tego już przykleili. Tu mamy profesjonalny ołówek za 2 złote. Bardzo ważne, w którym miejscu tą linię sobie zaznaczymy, żeby to się zgadzało. Tak, to już się przyciągam, ale ona idzie tu. I to przetłoczenie idzie w taki sposób. Szybko przyspieszymy klatkę. Dążymy do takiego przetłoczenia. Jest kontynuowana tą linią, no ona potem się rozmiękcza i na przednim błotniku już praktycznie go nie ma. Ale jeżeli złapiemy w złym miejscu, to się nam wybuli, wykabani.
Dobra, teraz śmiało można przygrzewać drut falisty. Panie, to łapiemy zwory. Zwory na akumulatory. Nie wiem, czy to ten, czy to nie ten, ale jeden wydziela dźwięki, jak źle podłączę. Źle bym podłączył teraz celowo. Minus z plusem. O. Dobra, i teraz tak, masa. Potrzebujemy masy, ponieważ prąd musi przepłynąć z elektrody przez blachę i wrócić. Oczywiście jest część społeczeństwa, która nie jest odporna na wiedzę i lubi wiedzieć, nawet jeśli niekoniecznie ich dotyczy. Blacha 0,6, jakbym kliknął blachę 0,8 to jest 3, jak blacha 1 mm to 3,5. A ja zastosuję dla 1 mm, ponieważ drut falisty jest gruby, to trzeba wziąć pod uwagę. Mamy tutaj drut falisty, odtąd się zaczyna fałda, odtąd się przygrzejemy, zrobimy taki ślabaczek. To jest zrobione pod pazur, który też zaraz pokażę. Mówiłem, to jest pazur blacharski. Złapiemy się, będziemy łapać się po trochu za każdy punkt, żeby wyciągać sobie to i jeszcze do tego odprężać. Tutaj jako kotwę będziemy używać przystawki do podłogi. Nie będę was tym zamęczał. To już było. Jeżeli kogoś interesuje ten temat, jak to działa, to zapraszam was. Film nazywa się Eżektor, przystawka do podłogi. A ja tutaj muszę się solidnie zamocować. To jest wyciągarka <laughs> samochodowa. Tam jakaś stówkę to kosztowało kiedyś. Kiedyś dawno temu, kiedy jeszcze chciało mi się robić swoje własne narzędzia. Systematycznie podciągamy to. To sobie tam wychodzi. I tutaj powoli, gęsto i delikatnie, bo wtedy się przecienia blacha. Ok, złapie się w jednym miejscu. To się już tam powoli napręża. Delikatnie to opukujemy. Nawet współpracuje. W przystawce wierzę, ale kontroluję. To nie jest mój wymysł, nie? To jeżeli ktoś oglądał kiedyś, bądź jeszcze Sprex Japan na YouTubie, to tam macie te patenty. Ja po prostu to widziałem. Znalazłem gdzieś na AliExpress 1000 zł taka przystaweczka plus miesiąc czekania. Poszukałem w internecie, jak można coś takiego zrobić. Czy to działa dobrze? No działa, ale jeśli chodzi jeszcze o te elementy współpracujące ze sobą, tak? Czyli przystawka ma dobrą wytrzymałość na ciągnięcie do góry, ale już wzdłuż przystawkę działa siła w taki sposób, No to już niekoniecznie. A więc jeżeli macie jakiś pomysł na to, jaką fajną tam uszczeleczkę zastosować, to jak najbardziej piszcie. Ogólnie to piszcie w komentarzach, co o tym myślicie. Lubię czytać wasze komentarze, szczególnie te, które mają sens. I co? Pazur, bombka, czyli młotek bezwładnościowy. Tutaj się zaczyna guz, więc będziemy delikatnie łapać za drut falisty, wyciągać systematycznie po kawałku, ale na tyle, żeby nie porobić guzów. To trzeba trochę cierpliwości. Ile odstajemy od tego, do czego dążymy. Tak. Za chwilę przejdziemy do etapu 2, czyli ta góra. Jedna wniotka trzyma drugą. Ok. Tu widzę, że trzeba tą linię dojechać do końca, tylko na tyle, żeby już tu nie zrobić przetłoczenia, więc biorę spotter. Jakieś dziwne wątki. Jak kiloampera? No kiloampera, no. 3000 amperów. 3,5 tysiąca w tym przypadku. Tylko że prąd przepływa tu przez 40 milisekund. Tu jest dołek duży. Na razie z tym drutem falistym to chyba wyjedziemy. Widzimy, jak załamuje się światło tutaj. To ja przejadę, o, widzimy te fale, po to sobie to właśnie tak oszlifowałem, żeby widzieć. Czyli tutaj jest dołek. Na grupach blacharskich ktoś wstawiał mój filmik, screena z mojego filmika i jak się nazywa ten sprzęt. Proszę <laughs> Państwa, to jest pilnik, który przeciąłem, pospawałem w taki sposób, żeby nie uderzać palcami. Pilnik ma takie właściwości, chyba to jest oczywiste, że ubija płaszczyzną, czyli ubija największą górkę, a dołki zostawia w spokoju. Co więcej, ewidentnie pokazuje mi, że tutaj jest guz. Tak, widzimy to. Tutaj uderzał najczęściej, tutaj najczęściej ubijał górkę, to znaczy, że tu jest guz. Trochę go ubijemy, ale też trzeba wyciągnąć to, żeby móc to dalej ubić. I teraz naszym głównym zadaniem to będzie przełożenie się na trochę taki inny sprzęcik, czyli puller do wyciągania. Dźwignia i jestem bardzo precyzyjny, czuję, co się dzieje. Ale takie urządzenko możecie kupić gdzieś tam za 500 zł i na pewno będzie dużo bardziej profesjonalne niż moje własnej roboty. Tak jak mówiłem, w tym momencie już nie chce mi się robić własnych narzędzi, ale kiedyś materiał na to jakieś 200 zł. Znaczy ze wszystkim, tak? Z tokarzem, bo oddawałem mu tutaj te wałeczki do toczenia.
I tutaj delikatnie pracujemy tym. Co wyczułam ręką w tym momencie? Ten guz. I tutaj ten dołek. Ale tutaj już zaczyna się robić górka i do tego o to nam chodzi. Zrobimy górkę, a potem delikatnie już tym pilniczkiem sklepiemy to na płasko i będziemy robić takie przejście typu tutaj płaściutko, a to ma być delikatny łuczek. I zrobimy to tak powiedzmy na 80-90%. Przejdziemy do tego, wyciągniemy to i potem już będziemy kończyć ten łuk. I tutaj ten łuczek będę już powoli zaznaczał sobie. Zagęszczał te zgrzewiki tutaj, masujemy, wyciągamy, jak przeciągniemy, to ubijemy. A właśnie, żeby was tutaj tak w pełni usatysfakcjonować, ludzie mówią niektórzy, że to jest wysoka temperatura. Ja tu gdzieś sobie załatwiłem miernik temperatury. Tutaj temperatura o 28 stopni, tak? Nie wiem, czy to widać, czy to ja dobrze patrzę, 28 stopni. Pozwolę sobie jedną ręką złapać tutaj ten zgrzewik, strzelamy tu. No nawet nie poczuł. Nawet nie poczuł, tak? Tutaj, żeby was nie oszukać, czy ten miernik działa. O, to się przygrzało. Miernik działa. Chodzi o to, że on praktycznie nie wyczuwa różnicy, jeśli chodzi tutaj o zgrzewanie. Także przy jakich temperaturach my to pracujemy? Przy temperaturach pokojowych to jest naprawa na zimno, naprawdę. Chyba żebym tam pogrzebał w tych ustawieniach i dojechał z amperażem. Bardzo szybko tutaj by ta temperatura wzrosła. I ten etap będzie powtarzany tyle razy, aż po ubiciu i oszlifowaniu będzie tutaj tak, jak powinno być. I tutaj pewnie jeszcze siedzi ta krawędź. Tak czuję, że to będzie nam wszystko psuło i zaraz zobaczycie, jak z tej krawędzi wyjść. Do tego to już trzeba po prostu przymknąć drzwi i zobaczyć. Tak, siedzi. Tu jest dołek, mamy to już mniej więcej wyciągnięte, więc jak już to pociągnę w tu, to już mi się tu nic nie zakabani. Ale jeśli tego teraz nie wyciągnę, tutaj mogę w nieskończoność to prostować, a i tak nie do końca wyjdzie. O co chodzi? O to, że tutaj jeszcze szczeliny nie ma, tak? Tu siedzi odtąd dotąd. Jak to zrobimy? Pokażę wam swój patent. Nie wiem, czy ktoś tak <laughs> robi, nie? To ja tak robię, ale to akurat tego nigdzie nie widziałem. Przestawiamy się na zgrzewanie liniowe. Mamy zgrzewanie liniowe. Grubość blachy 0,6, ale i tak zmniejszymy amperaż zdecydowanie, ponieważ my chcemy się tylko przykleić. Zrobię sobie takie blaszki, zagiąłem ją. To jest blacha z jakiegoś poszycia białe, nie wiem, co tam było białe robione, ale coś tam było kiedyś robione. Jak widać, nie ma iskier, bo to praktycznie nie rusza blachy. To jest włóknina nylonowa, ona zrywa tylko lakier. Mocno zaciskamy.
Taka blaszka jest spoko, bo mogę teraz widzieć w ogóle, co tu się dzieje, prawda? I tutaj już ta temperatura jest trochę wyższa, ale coś za coś. Okej, widzimy punkt wejścia i punkt wyjścia. Będziemy bardziej tutaj łapać się za tą krawędź. Fajnie by było, jakbym założył zamek, ale musiałbym całą płytę przekładać. Poza tym zamek jest uszkodzony, został zamówiony i jeszcze nawet go nie mam. Dlatego będę po prostu dociskał paluchami. Ile czasu będzie trzymał ten zgrzewik, to zależy od tego, czy był mocny, czy nie. Najwyżej przygrzejemy go jeszcze raz. I tutaj, żebyście się nie zdziwili <laughs> przypadkiem, bo to bardzo mocno trzyma. I tutaj ja mogę przesadzić wręcz. Jest dwa uderzenia przy dużo i przesadzę. Teraz fajnie było, jakbym się przygrzał niżej. Co jest, majster?
Spawałeś, czy zgrzewałeś ten?
Zgrzewałem liniowo.
Nie, nie zerwałeś, to był dobry patent. Co, i wyszło to tak?
Serio, nie widziałeś tego? Przecież pokazywałem ci kiedyś. Zobacz, jak wyszło, aż będę musiał to wklepać. Teraz tutaj gdzieś się zaczyna przetłoczenie. Tylko prąd zjechałem z 5,5 na 4,5. I ten morsik twój, nie wiem, czy widziałeś, że ja tam dokręciłem do niego. Nie rozwalałem go, tylko przykręciłem przez śrubkę ten. Te mocowanko.
No to nie mówi.
Irwin nie twój?
A to nie jest twój? Ty nie przyniosłeś?
Nie, nie. Takiego nie.
Nie, ja nie.
I czy tu są dziury? Tutaj dziur nie ma. Są takie same jak po spoterowaniu. Ok, jesteśmy już zdecydowanie bliżej. Tu jeszcze będzie trzeba przygrzeć drut falisty, ale to, co przeciągnąłem, wbijam przez drewienko lepiej. A finito będzie, jak tutaj ta fałdeczka zniknie. Teraz jeszcze zrobimy tutaj te przetłoczenie, czyli wracamy do drutu falistego. Także teraz to już po prostu jedziemy z łapaniem tej linii już tak naprawdę. Linijka będzie wchodziła bardzo często i mówiła jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Za chwilę śniadanie. Mamy śniadanie o 10. Siedzę przy tym już dzisiaj jakieś 2 godzinki. Mam na to 5. Szczerze, na tą dziurę mógłbym zdecydowanie więcej. Nie chcemy tego pojazdu skasować. Wbrew temu, co mówią wszyscy, także ASO chce wszystko kasować. Teraz jeszcze to liznę i zostaje mi tutaj te zespawanie tego, bo muszę to zaspawać. Zacynowałbym to, ale raz, że Volkswagen mówi, że cyna jest niecacy, ogólnie jest niezdrowa, ale czasami bardzo skuteczna. A dwa to to, że jest za duże już w ogóle na cynę, także jedziemy to delikatnie, tylko teraz tak dla oczka. Okej, aczkolwiek jeszcze nie chowam spotera, bo zawsze spaw, tak? Także temperatura będzie trochę wyższa, więc mam pełną świadomość tego, że jeszcze będzie trzeba być może troszeczkę to poprawić, bo wciągnie pewnie, tak? Odkręcam gaz. Na pewno wciągnie. Już widzę, że wciąga, ale Ok, jeszcze to obrobię pilniczkami, obklepię, bo tutaj troszeczkę się wybrzuszyło tutaj. No tak, żeby lakiernik mógł z tego wyjść. No i będę kończył, tak? Jeszcze jakiś taki szlif. Przede wszystkim to staramy się zrobić tak, żeby lakiernik miał jak najmniej pracy, żeby nie musiał tutaj tego rzeźbić w jakiś niesamowity sposób. Aczkolwiek nie chcę zakrzywiać rzeczywistości, że jest perfekcyjnie. Mam też swoje ograniczenia, że blacha już jest rozciągnięta i już dalsze wyciąganie tego mogło to po prostu porwać, co najgorsze to jeszcze sprawić, że blacha faluje. Blacha jest sztywna. Tutaj cała reszta już wróciła, bo tam były guzki, dołki, górki. Już wróciło to do siebie.
Szymon, w jakimś kościele gdzieś byłeś, bo sam naśpiewasz.
Nie, śpiewam barkę! Tam bluzga jeden.
Tu jest bardzo krzywo.
<laughs> Bardzo krzywy.
Zaistniała sytuacja, Szymonowi się pojebało.
<laughs> No, a jakbyś jeszcze nie przeklął, to w ogóle byłoby fajnie.
Wąski!
Czy jest trzoda, czy nie trzoda?
Nie no, ładnie. Zostawisz tylko drzwi. Zamek kręcisz?